36 i po 2 godzinach równiutkich dochodzimy do Skalnatej Chaty.
Nie czujecie i słyszę przez ten wiatr?
Wiem, moi widzowie chyba słyszą.
A, sorry.
<laughs>
Pozdrawiam widzów.
No, dochodzimy do Skalnatej Chaty, już jesteśmy tutaj. Teraz jakieś śniadanie trzeba by zrobić. Ale pytanie, czy nas wpuszczą o tej godzinie. 2 godziny za nami, ale warunki są trudne. Jest beton, totalny lód wszędzie, nawet w miejscach, gdzie nie ma stoku, gdzie nie było stoku, to był totalny lód. A wiatr jest taki w podmuchach, że normalnie nas rozwiewa. Także będzie ciężko. Nie wiemy, czy wejdziemy w tych warunkach, ale może spróbujmy po prostu. No.
The wind is blowing on these cold, cold grounds. My boots are still roaming on these cold, cold lands.
Jest i on. Kieżmarski. Ale to będzie mega trudne. Ja pierdolę. Warunki. Kurwa, zamarzła mi ręka. Masakra, jest tak zimno, że zamarzły mi ręce przed chwilą. I ten ból po odtajaniu ich był tak ogromny, że musiałem z 5 minut posiedzieć z rękami pod kurtką, bo nie szło wytrzymać. Chciałem cokolwiek nagrać, to bateria tak szybko padła. Przez ten wiatr jest taka temperatura odczuwalna niska, że nie idzie wytrzymać.
The mud and the rain, now on snowy land. Yet still long way to go on the route we planned. The wind is blowing on these cold, cold grounds. My boots are still roaming on these cold, cold lands. Once comes the morning, we'll be mountain Bound, may the empire of winds keep us safe and sound.
Jesteśmy w miejscu zajebiście lawinowym i obciążamy zajebiście stok. Zobaczcie, jaka głupota.
Pierdalajmy, no.
I ja pierdzielę, torowanie na takim żlebie. Zapadam się po pas. O matko. Oh my god. A wycof.
But we keep on climbing in order to be worthy of the empire of winds.
O, i najbardziej emocjonujący fragment, czyli przejście tej grani z tymi nawisami, gdzie śnieg się dość mocno może osunąć. Jakie tutaj są przepaści. No niestety, tuż przed szczytem wysiadła mi ostatnia bateria, więc muszę się posiłkować telefonem, żeby krzyknąć. Kieżmarski szczyt. Mój 9. szczyt do Wielkiej Korony Tatr.
2556 metrów nad poziomem morza. Gratuluję wam! Mamy to! Ale widoków żadnych. A warun mega niebezpieczny. Trzeba jeszcze będzie tam przejść, ale to już nie nagramy tego, bo nie ma GoPro, a w ręce nie dam rady trzymać. Kieżmarski szczyt! Uhu!